E, Na kultowej kanapie Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie gościmy dziś artystów. Ja byłem przekonany, że z Włoch i próbowałem się języka włoskiego nauczyć na ten wywiad, a tu się okazuje, że nie z Włoch, tylko z Nysy, tak?
Tak, z województwa opolskiego z Nysy.
Przedstawcie się nam.
Karina?
Andreo.
To oczywiście pseudonimy artystyczne, tak?
No nie do końca, ja mam faktycznie na imię Karina. Mi chiamo Karina.
Proszę. A Andreo to rzeczywiście Andrzej?
Yy, Andrzej, Andrzej, o tak.
Aha. E, Proszę, chciałbym się was zapytać, mm, e, skąd u was taka fascynacja e, no, muzyką włoską? Jesteście młodymi ludźmi i tak w sumie y, mnie, przepraszam, że tak pytam, ale muzyka włoska to kojarzy się z Dem- Demisem Roussosem, e, znaczy no z młodością moich rodziców bardziej niż, niż z fascynacją muzyką, kiedy ja byłem młody. E, Dlaczego taki pomysł? Pomysł?
Tak, pomysł. Narodził się tak naprawdę 15 lat temu, jak studiowaliśmy w Warszawie wokalno-aktorskie studia. Y, I wtedy jechaliśmy tramwajem i właśnie tak szukaliśmy pomysłu na duet, żeby zrobić jakąś piosenkę swoją autorską. I Andrzej właśnie mówi, może, może Al Bano Romina Power z lat 80. fajnie śpiewali, może zacznijmy od ich utworów, spróbujmy coś zaśpiewać, nagrać i zobaczymy jak to będzie.
No i tak się zaczęło wszystko po kolei.
No i, i tak się zaczęła przygoda z muzyką włoską właśnie.
Mm, Wyczytałem w internecie, że zajęliście pierwsze miejsce, czy zdobyliście jedną z głównych nagród na najlepszy cover e, europejski, tak? W festiwalu. Jak, jakbyście mogli przybliżyć, o co chodzi?
To jest festiwal y, europejski, coverowy, tak. Dostaliśmy laureata, główną nagrodę z, z wysłanych płyt CD.
Równowaga.
Z Europy było chyba jakoś 30 zespołów i wybrali 10 takich zespołów do ścisłej, że tak powiem w cudzysłowie, czołówki. No i później był festiwal i na tym festiwalu
Ta czołówka właśnie się prezentowała na żywo.
wygraliśmy.
Mhm.
Tam w komisji, z tego co pamiętam, bo to już było 3 lat, 4 lata temu, była właśnie pani Maria Szapołowska, takie znane osoby, które się bardzo znają na...
Mhm. No to gratulujemy, gratulujemy. No, każdy artysta lubi być nagradzany, bo em, potwierdzenie, że to, co robi, em, ma jakiś poziom, ma, ma sens. E, chciałbym się zapytać, 15 lat razem na scenie, em, 5 lat razem na studiach, tak?
Tak.
Czyli 20 lat, czy jesteście 19, czy jesteście parą?
19. 19 lat się znamy. 15, 18 lat, 19 lat się znamy, a tak naprawdę jesteśmy, yy, śpiewamy w duecie 15 lat, I, i w życiu, i na scenie.
Dokładnie.
Aha, no to pięknie. To dziś walentynki, 14 lutego.
Dla nas walentyki są codziennie, nie tylko dzisiaj.
Codziennie. Dobrze, em, y, cover, y, to znaczy wierne odtworzenie em, utworu jakiegoś artysty. E, Czy tak jest w waszym przypadku?
Czy w naszym, w naszym przypadku jest troszeczkę inaczej. Yy, zostają tylko tonacje oryginalne, tak jak Al Bano i Romina Power yy, wykonywali te utwory, natomiast aranżacje są nasze, bardziej współczesne.
Mhm. Aha, czyli bierzemy jakiś materiał, ugniatamy na swoją modłę i śpiewamy, tak?
Dokładnie tak. Czy chcieliśmy trochę siebie dać też w tych utworach, więc żeby były troszeczkę yy, bardziej nowoczesne, bardziej teraźniejsze.
Mhm. No, jest, rozmawiamy przed koncertem, więc ja jestem bardzo ciekawy tego występu, który już za chwilę na scenie Miejskiego Domu Kultury. Em, jakaś anegdota związana z Częstochową. Dawno byliście tutaj w ogóle, czy pierwszy raz?
Y, Ja studiowałem w Częstochowie wychowanie muzyczne również tutaj.
Proszę.
Pięć lat. <laughs> Także jest mi bardzo bliska Częstochowa. Kiedyś udzielałem się bardzo mocno też muzycznie tutaj w tamtych latach.
No proszę.
Karina też przez chwilę studiowała.
Tak, też, też tutaj w Częstochowie studiowałam, studiowałam przez chwilę, ale przeniosłam się do Warszawy właśnie na wokalno-aktorskie, a Andrzej już ciągnął dwa kierunki.
Aha.
Dokładnie, dokładnie tak.
Czyli Częstochowa bliska sercu, rozumiem.
Bliska.
No to się bardzo cieszymy. E, No to na koniec nie wiem czego, e, czego życzy, życzyć przerzucenia się na piosenkę francuską.
Nie, może ja powiem jeszcze tak. My oprócz projektu włoskiego An Dreo and Karina mamy swój autorski projekt w języku polskim.
Aha.
Nazywamy się Ankara. Teraz przygotowujemy się do drugiej płyty autorskiej. Pierwszą już mieliśmy premierę.
Aha.
Mamy teledyski na swoim koncie. Na pewno Państwo słyszeli nasze piosenki, tylko do końca jeszcze y, nie są, że tak powiem, oklepane nasze twarze. Ale piosenki są
Aha.
Oklepane.
znane.
To ja, ja jeszcze dodam, że my jesteśmy też takim coverem, ale takim jedynym na świecie, naprawdę.
Rozumiem.
Bo jesteśmy jedyni, którzy wykonują utwory tylko Al Bano Romina Power.
I oczywiście Al Bano i Romina wiedzą o nas. Mamy z nimi, z Albanem wspólne zdjęcie, także to nie jest tak, że tylko sobie y, śpiewamy, ale również też sentymentalnie podchodzimy do tych piosenek.
Aha. Rozumiem. Znaczy, ja y, z tego, co ja się dowiedziałem z, z rozmowy z wami, no to rozumiem, że mam do czynienia z magistrem, e, nie wiem, wychowania muzycznego e, i wokalistyki, tak?
Wychowania muzycznego.
Czy
Tak,
Wokalno-aktorskiego.
wokalno, no to już wszystko na ten temat.
wokalno-aktorskie.
Dobrze. E, bardzo wam dziękuję za rozmowę, życzę udanego koncertu. E, Gośćmi Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie była Karina i Adriano.
An Dreo.
An Dreo, proszę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Miłego dnia.
Pozdrawiamy bardzo, bardzo serdecznie. A presto.